Życie nastolatki, odcinek 5, sezon 2.
Bolało?
Tak bardzo!
Już nie płacz, przepraszam. Mua. Słuchaj, jesteś w ich klubie, tak?
No. No.
Na ciebie nie będę zła, bo jesteś moim bratem, ale wiesz, co jej zrobili?
Nie. Dobra, wiem.
Brałeś w tym udział?
Tak.
Powiedz mu coś.
Ja?
No? Ej.
<clears throat> Po pierwsze, musisz iść do tych łamag i przyprowadzić ich tu. Dobrze, prezydentko. Chłopaki, chodźcie.
Ej, idę Lucjan. Znaczy nie Lucjan, nie wiem, jak masz na imię. Ja jestem Baron.
No to chodźcie. Chodźmy, chłopaki, my jesteśmy lepsi od tych bab.
Co mówiłeś?
Że jesteśmy gorsi od tych bab.
No. Przynajmniej w tym się zgadza. Dostajesz swój ulubiony tort.
Baba! Wolę już jeść go później.
No dobra.
To jesteśmy my.
Teraz tak, obrażaliście moją kuzynkę. Raz, dwa, trzy, cztery. A zwłaszcza ty. Oj, przepraszam.
<laughs> Ona udaje!
Zwłaszcza ty. Nie udaję, ja ją już znam.
<laughs>
A ty?
Co?
Nie wiem, jak mogłeś mi to zrobić. Myślałam, że mnie kochasz.
Oreo!
Myślałam, że mnie kochasz.
Ja cię kocham.
Zaraz, zaraz.
Ale na niby. Ja go zawsze kochałam, tylko wstydziłam się tego powiedzieć, bo ty zawsze byłaś obok niego.
To teraz z kim ty jesteś?
I ja jestem z nim! Nie no dobra, z tobą, żart.
No wybierz ją, a mnie. Pamiętaj, że to też jest moja kuzynka, a ja to byłam twoją dziewczyną.
No co... Poczekajcie, sprawdzę, która lepiej całuje. Dobra. Teraz, która lepiej wygląda? Po moich analizach wybrałem...
Kogo?
Oreo!
Nie, Oreo, Oreo to nie jest baba.
Oreo!
Dostaniesz jak wybierzesz.
To wybieram... Dianę!
A wiesz, kto to jest Diana?
Tak, ty!
No i teraz powiedz pięknie, kogo wybierasz.
No ciebie!
Widzisz, kuzyneczko?
<laughs> Jak mi to mogłaś zrobić?
Wracaj!
Co chcesz?
Przecież to nie moja wina, że mnie wybrał.
<laughs> Zostaw mnie.
Ale i tak ją kocham.
No to...
Dobra, to był żart. Chciałem zobaczyć, czy ci na mnie zależy. Czy ci na mnie zależy? Tak, ciekawe.
Idź teraz do niej! Raz, dwa, trzy.
Niech on nam do mnie nie idzie. Nie chcę jego suchej dupci widzieć.
Rozmawiajcie ze sobą, bo was... Dobra.
To wyjdź stąd!
Zamykam was w tym pokoju. Chodźcie, chłopcy, idziemy.
Ach. Muszę być z tym łajdakiem zamknięta. I co masz mi do powiedzenia? No co?
Kocham cię.
Naprawdę?
No, Diana to jest jakaś idiotka.
Diana!
Tak? Jak mogłeś mi to zrobić? Jak mogłeś mi się to zrobić? Pytam się.
On mnie zmusił!
Co? Jak? No pytam się, baron!
Oreo!
Baron! Nie. Przywiążę ci do tego łóżka i gadaj.
Ja zatęskniłem sobie za tobą i chciałem ją pocałować. Pomyślałem, że to jesteś ty. Kłamco.
Nie jesteś już moim chłopakiem! <laughs>
Jej! Jestem wolny. La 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 la. Who are B?
A jesteś ze mną?
Nie. Nie! I tak nie dam ci się pocałować. Idę do pokoju swojego. Zabrę! Diana, kochanie!
Dobra, jesteśmy razem, tylko pod jednym warunkiem.
No.
Możesz być ze mną i z moją kuzynką, tylko moja kuzynka ma się o tym nie dowiedzieć, że jesteś ze mną, okej?
Motocykl je.
Wybierz jedną z nas i idę.
Ciebie!
Dobra, teraz zawołaj tu kuzynkę.
Chodź, Oreo. Ja mam na imię Oreo. Nie Oreo, powiedziałam Oreo kuzynka. Ja jestem kuzynka, ale nie Oreo.
No, słuchaj, bo baron chciał wybrać jedną z nas.
No to stańmy w szeregu. Pierwszy rzut oka. Diana.
Wybrałeś mnie?
Tak.
Kocham cię.
Koniec tych czułości. Dlaczego on mi to zrobił?
Ej, laska, chcesz być moją dziewczyną?
Nie, ja się zakochałam w bracie Diany.
Bracie Diany? To twój kuzyn.
No i co z tego?
Kochasz mnie?
No tak.
W końcu mam babę, w końcu mam babę, w końcu mam babę.
Sol!
Co?
Dziób. Stul dziób.
Syneczku!
Maria.
Syneczku!
Baba.
No to ja najlepiej pójdę. Koniec tych czułości! Do łóżka!
Do łóżka? A z kim?
Sam! Z twoją poduszką!
A gdzie moja poduszka?
Oto są twoje kluczyki do auta.
A ja nie mam auta.
No dobra, no to masz udawane. Ojeju, co za dziecka.
W ogóle mam. Dobra, wyprowadź się z mieszkania. Zamknij się. Stój pysk!